And it went
Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii SnapCraft. Tak, od razu wam powiem na wstępie, jak dzisiejszy odcinek będzie wyglądał, gdyż będzie on nietypowy. Dzisiejszy odcinek będę nagrywał, że tak powiem, na przestrzeni kilku dni. Nie wiem nawet, co w dzisiejszym odcinku, znaczy mniej więcej wiem, co będziemy w dzisiejszym odcinku robili, ale wiem, że ten odcinek będzie podzielony na, że tak powiem, kilka części. Te części będę przez kilka dni, co, nie wiem, jedną część, na przykład dzisiaj <laughs> nagram pierwszą część, załóżmy za 2-3 dni kolejną część, jak coś się zmieni i tak dalej, i tak dalej. I w końcu zobaczycie w jeden taki zmontowany odcinek. Tak, dobrze, na pierwszą rzeczą, którą chcę wam pokazać, to to, co się zmieniło. A mianowicie na pewno jedną rzecz, którą chcę wam pokazać, to to, czego nie pokazałem wam w poprzednim odcinku. Nie wiem, czy pamiętacie, ale pokazując wam owieczki, mówiłem, że no pokażę wam jedną rzecz, o ile nie zapomnę, do czego były mi te owieczki potrzebne i zapomniałem. Ale owieczki mi były potrzebne do tego właśnie, w poprzednim odcinku już to było wybudowane, czyli, o Jezu, muszę włączyć sobie Peaceful, bo tutaj mi się moby spawnują. Tak, do wielkiej farmy tutaj trzciny cukrowej, a owieczki były mi potrzebne do tworzenia tych dywanów. Po zebraniu plonów z całej tej farmy otrzymuję prawie całą podwójną skrzynię trzciny, chyba może te takie sloty dolne nie są zapełnione. Naprawdę jest to wydajne i to się przerabia na papier i potem na emeraldy. I zaraz wam pokażę, ile mam emeraldów. Miałem ponad 2 staki bloków emeraldowych. Mam teraz troszeczkę mniej, gdyż musiałem pokupywać od wieśniaków drogie książki. A naprawdę te książki niektóre są drogie, gdyż niektóre kosztują nawet po 50-60 emeraldów. Plus skrzynka. A jest to bardzo drogie, pewnie wiecie. Na przykład dajmy na to tutaj przykład. Ja tak właśnie od tych tutaj kupuję. Dajmy na to, zobaczcie, 31 emeraldów, ale nie, tej książki nie kupywałem. Tej też nie. O, właśnie, dwie te książki musiałem kupić. Zobaczcie, tu wychodzi 64, czyli stack emeraldów za 2 Respiration 2, żeby połączyć do Respiration 3, tak jak mamy tutaj. Tak samo tutaj Silk Touch, o, tutaj Silk Touchów dużo mogę nakupywać, zaraz pokażę wam, ile mam tu Silk Touchów nakupywanych. O, zobaczcie, ile tutaj Silk Touchów jest naprawdę. O, pokażę wam tak. Zobaczcie, tyle Silk Touchów nakupywałem. No i tutaj mam różne też takie książeczki, które mogą mi się wkrótce przydać. Aktualnie mam tyle emeraldów, czyli dosyć mało. Już dużo mówię, nakupywałem. Gdyż ogólnie na przykład taki Feather Falling, 54 emeraldy, Depth Strider drogi, no i wiecie, no żeby mieć taką porządną zbroję. Zbroję mam naprawdę bardzo dobrą, ale chcę mieć jeszcze lepszą, bo jak pewnie wiecie, niedawno wyszedł snapshot, nie wiem, kiedy ja ten odcinek będę wrzucał, bo jak wiecie, ja często zagrywam za zapas. Mamy snapshot aktualnie 42A, w którym doszły dwa enchanty do butów, które zamrażają wodę i ogólnie do wszystkich narzędzi takie, które dzięki expowi możemy regenerować ich stan.
Więc w dzisiejszym odcinku wybierzemy się do Endu, przynajmniej w pierwszej części tego odcinka wybierzemy się do Endu w poszukiwaniu m.in. tych enchantów, kolejnych głów smoka oraz tak, elytry, nie wiem, jak to się czyta, już zapomniałem. Chodzi o te skrzydła, gdyż jak pewnie wiecie, te skrzydła wyszły w poprzednim snapshocie, ale jak wam wspominałem w poprzednim odcinku, w tym snapshocie były zepsute portale i po prostu nie mogłem dostać się do Netheru, respiło mnie nad Netherem i ja ginąłem. Tak więc dobrze, wybieramy się do The Endu. Tak więc okej, idziemy. To będzie na pewno dosyć ciężkie i długie, ale bo mam dużo tego nowego endu wygenerowanego, ale myślę, że w końcu tutaj dojdziemy i znajdziemy właśnie te skrzydełka i mam nadzieję, że w końcu te książeczki, bo chciałbym ten mieczyk, bo mam naprawdę bardzo fajny mieczyk. Chciałbym go, że tak powiem, zrobić na jeszcze lepszy, właśnie regenerowanie go za pomocą expa, to byłoby coś epickiego. Tu będzie kiedyś trzeba coś pomyśleć nad pokojem do endu. Dobra, jesteśmy w endzie. Idziemy tutaj oczywiście w tą stronę. Pozwólcie, że będę tutaj na peacefulu, gdyż naprawdę już pamiętacie, w tym miejscu właśnie spadłem dzięki Foxy. Pozdrawiamy. Właśnie a propos live'ów, ale to <laughs> za chwilę, bo zaraz zacznę kolejny 100 tematów i zapomnę. Tu oczywiście czytałem to, co mi Foxy napisał na czacie i mnie smok kiedyś zepchnął, którego drugi raz zrespiłem. To jest właśnie portal z drugiego smoka, tam mamy pierwszy. Tak więc szybko się tam dostaniemy. Tak i właśnie, co ja za wątek chciałem rozpocząć. Właśnie, live'y. No właśnie nie wiem, <laughs> jak to będzie z tymi live'ami, bo ja jeszcze tego poprzedniego odcinka przyznam się, że nie wrzuciłem. Bo ja, jak mówię, nagrywam na zapas. Ale no, planuję rozpocząć live'y. Dobrze, udajmy się w tamtą stronę. Kurczę, teraz czeka mnie naprawdę długie, długie poszukiwanie tych tak zwanych End City. Ale myślę, że znajdziemy. Tak więc dobrze. No, wydaje mi się, że jedyną sensowną rzeczą będzie po prostu zatrzymanie filmu i spotkanie się z wami, kiedy właśnie do takie miasto, że tak powiem, no, taki budynek, spotkam taką strukturę. Tak więc dobrze, widzimy się niedługo, kiedy coś znajdę. I pozdrawiamy pieska, który oczywiście podczas nagrania zaczyna szczekać. Okej, dobra. Widzimy się za chwilę, mam nadzieję. No proszę, tutaj właśnie sobie robiłem mościk. Kiedy uznałem, że odległość od końca mostu do tej wyspy jest wystarczająca, rzuciłem perełkę. Rzuciwszy perłę, ujrzałem statek! Tak, chyba znaleźliśmy jakieś miasto. Mam nadzieję, że to nie jest jakieś miasto, w którym byłem. Jeżeli jest czaszka smoka, to nie byłem tu. Kurna, chyba ja tutaj byłem. Nie daj Boże.
Bo nie widzę czaszki smoka. Mam nadzieję, że to po prostu jest odległość i się nie wczytała. Bo trochę lipa by była. Lipa, lipa. Prawda? Ale dobra, zobaczymy, co nam tutaj przyniesie. Przyniesie to miasto. Uj, już shulkery są, ale jestem na peaceful, hehe. Ale one i tak tutaj mogą mi coś zrobić. Dobra, mam nadzieję, że to będą skrzyneczki. Ja w skrzyneczkach to, czego pragnę. Mam tutaj dwa cele. Zdobyć chociaż jeden ała enchanting. Niech będzie chociaż te zamrażające buty. Ajajajaj. No i przydałby się te skrzydełka, ale jeżeli tutaj były, no to skrzydełka się nie dogenerują. Dobra, czy tutaj są jakieś skrzyneczki? Nie. Tam są, nie wiem, zobaczymy. Jezu, myślałem, że tu dwa stateczki się wygenerowały, czy coś takiego, ale chyba mała <laughs> szansa na takie coś jest. Kurczę, w ogóle perełki mi się kończą, będę musiał się sobie, no, włączyć jednak ten poziom i ponabijać na Endermanach. Fuck. No niby powinienem na easy być, no to chociaż włączę sobie to i normal. Nie wiem czemu tak na peaceful gram. Fuck. Przepraszam, nie powinienem krzyczeć, ale no to jest trudne jednak. Tu na shifcie trzeba wbijać. Perełek by się użył, ale no. Kurczę, mam jeszcze taki miecz, że fire aspect ma, jak podpalę Endermana, to on szaleje, tak jakby do wody wskoczył. O, dziękuję, przyda się. Transport. Nie wiem, po co tu na górę wbijam, skoro i tak tutaj nic nie ma. Dobra, zaraz efekt mnie puści. Nice. Czy tu jest jakieś wejście? Nie. Trzeba sobie wejście zrobić. Dobra, i tutaj muszą być... No, były skrzyneczki, dobra. I co tu było? O! <gasps> Jest mending, ale na takim gównianym. Dlaczego? Why, omg, WTF. Muszę coś zjeść. No, come on, come on, come on. Możecie mnie strzelać, pozwalam. No mamy taki fajny enchant na takim słabym przedmiocie. O, dobra, tu się chcę dostać. No tu mogą być skrzynki nawet, wiecie? Mogą, ale nie muszą właśnie. I to jest ten problem, że się zablokowałem. Dobra, tutaj nie ma skrzyneczek. Może będą u góry. To znaczy u góry, wyżej. Ale parkurowiec ze mnie, widzicie? Wow! I spadnę zaraz, spadnę albo mnie strzeli. Spadnę, wiedziałem, ale niedaleko na szczęście.
No fuck, przez tego shulkera nie mogę wbić. Giń. Dobra, trochę za późno zginął, ale odczekamy te 7 sekund. Oj, zobaczymy, co nam tutaj przyniesie. Czy coś tutaj w ogóle jest? Tak średnio mi się wydaje. No właśnie, dobra, tepniemy się tam. Tepniemy, Boże. To w ogóle brzmi. Tepnij mnie. Fuck, tu powinno być skrzyneczki, no. U góry też pewnie nie ma. Nie wiem, dobra, nie ma u góry, bo nie ma sensu nawet iść. Tutaj? Tutaj byłem? No strzel mnie, strzel mnie. Dobra, nice, albo no nie do końca o to chodziło, ale no już niech będzie. O, tutaj, tutaj, tutaj. Są skrzyneczki, módlmy się, panowie. Proszę, panowie, módlcie się o tutaj porządną książeczkę. No i pewnie tu będzie mending, a nie. O, o, jakie tutaj shit. Ale dobre. Dobra, tutaj skrzyneczków to byłoby na tyle. No raczej... Kurczę, czy ja w każdym byłem? Teraz mi się myli, bo nie wiem, w którym byłem, a w którym nie. Bo jednak tutaj mogą być skrzyneczki. Dobra, postrzel mnie już. Już dam się postrzelić. Wydaje mi się, że jeżeli gdzieś nie byłem, to tutaj byłem, bo nie ma shulkera. Tak, tutaj byłem. Czyli jeszcze tam pójdźmy, jak nie, no to już lecimy do statku. Po Elytrę. Ale duża jest ta twierdza, naprawdę. Dobra. Później sobie dorobię. Dozbieram perełek. No dobra, tutaj raczej skrzynków nie ma. Skrzynków, Jezu, jak ja się wyrażam. Jakiś antyspołeczny. Antypolonista, czy jak to się mówi. Fuck, no w końcu mnie postrzelili, czy nie? Sam już nie wiem, takie... Trzeba to poogarniać. No, myślałem, że mnie postrzeliło, no do tego się pójść. Do tego... Fuck. Ach, postrzelają mnie, jak już nie potrzebuję, no. Dziękuję, nie trzeba.
Dobra, sekunda i... Nice. Dobra, nic sensownego tutaj raczej nie będzie. Tak więc muszę sobie włączyć... Nie, mam normal, kurczę, no. To gdzie są endermany? Czemu się tutaj nie respią? Przydałby się. Bo inaczej się tam nie dostanę. Znaczy dostanę się, ale byłoby ciężko. Dobra. Raz kozie śmierć. Albo raz TGM-owi śmierć. Kurczę, aż byś tutaj... Dobra, spróbuję, zaryzykuję. Teleportniesz się tutaj, ziomuś? Wywalaj mnie stąd. Wywalaj mnie stąd! Ja pierdzielę. To jest naprawdę trochę denerwujące. O dobra, tu jest. Aj, zniknął oczywiście. O, tu jest dużo ich. I zobaczcie, jak one się podpalą. Trochę tak średnio właśnie z nimi. Tu nie ma jak ich trafić, ale no jednak jakoś uda mi się je zabić. Na przykład teraz. No naprawdę niezbyt łatwe zadanie. Myślałem, że trochę łatwiej będzie. Mogłem więcej perełek wziąć. One gdzieś już poumierały pewnie. Albo i nie. No ale to jest chamskie. Ja chcę do statku. Tylko czas niepotrzebnie leci. Okej, chyba się uda i to bez pomocy perełek, jak widzicie. Za pomocą magicznych kulek szalkerów. Okej, dobra. Jest głowa smoka! Nie byłem tutaj. Czemu ja w taki sposób to powiedziałem? Ale jest głowa smoka, nie byłem tutaj, nice. Dobra, giń, giń! Ach, ta siła ataku i to zmęczenie i te inne pierdoły. Ale jest głowa smoka, dobra. Mamy kolejną smokę głowa. Głowę smoka do kolekcji. Cholera jej.
No, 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 no szkur. Nie pamiętam, czym to się podnosiło. Czy, nie wiem, czy coś zmienili, że się nie da tego podnosić, czy jak? Nie, no dobra, da się. Nice, mamy to. Okej, to... A tutaj jakie mamy miksturki? Nie, Instant Health. I mamy! Yeah! A faktycznie jeszcze przecież tu są dwie skrzynki. To jest szansa przecież na ten, na książeczkę. <gasps> 4 diamenty. Uuu, takie słabiutkie. A shit, nie ma nic sensownego, ale mamy Elytrę. Yeah, mamy to! Elytra. Tutaj pamiętam, że było work in progress, ale no jak widać chyba nie. Dobra, mamy to, twierdza obrobiona. A ja, że tak powiem, no ja jednak nie odpuszczę sobie, idę dalej w poszukiwania kolejnej twierdzy. Takiego wielkiego miasta i kiedy coś znajdę, do was się odezwę. A tutaj póki co się zorganizuję. Dobra. Jeszcze z wami chwileczkę. O, to wszystko jest takie bardzo fajne. O, to sobie połączę w ten sposób. I okej, dobra. Tak, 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 tak. To co ważne i fajne. Elytrę tutaj wrzucę, bo jak zginę, to naprawdę byłoby szkoda. Wow, naprawdę te łopaty są ekstra. Dobra. To ja lecę i widzimy się pewnie za chwilę. Dla was chwilka, dla mnie pewnie dłuższa chwilka, bo to trzeba jednak to znaleźć.
Caught between a brush and a painted sky, so lost within the hopes of a wandering mind. The waves we rode, the tales we told, who'd known that they would lead us to right now? We've waited for this moment all our lives. 'Cause it all makes sense when we take it back to the age of innocence. Come with me, my friends, let us take it back to the age of innocence. Oh. 'Cause it all makes sense.
'Cause it all makes sense. Safe under a dark blue sea of stars, a place beyond the pain of a broken heart. The waves we rode, the tales we told, who'd known that they would lead us to right now? We've waited for this moment all our lives. 'Cause it all makes sense when we take it back to the age of innocence. Come with me, my friends, let us take it back to the age of innocence. 'Cause it all makes sense. 'Cause it all makes sense when we take it back to the age of innocence. Come with me, my friends, let us take it back to the age of innocence.
Okej, tak więc ja tutaj jestem już z powrotem. Widzimy się po tym timelapsie, w którym to właśnie, że tak powiem, zdobywałem sobie to wszystko. Kilka twierdz odwiedziłem. Niektóre były troszeczkę zbugowane, poucinane. No niestety ta część endu no, jest dosyć mocno wyeksplorowana, tamta. O, jak fajnie farmę widać. Ale nie wiem, czy wiecie, to nie jest, że tak powiem, uniwersalny portal do jednego miejsca, bo, że tak powiem, ten portal teleportuje nas do tamtej części endu. Za to ten portal będzie mnie teleportował do tamtej części endu, czyli nowo wygenerowanej. Tak samo tutaj będzie nowy portal i tam, bo mamy cztery, że tak powiem, osobne światy, co jest bardzo ciekawe. Więc ten świat już mam, że tak powiem, wyeksplorowany do końca. I niedługo będziemy eksplorować ten. Będę musiał dorobić tutaj ścieżkę i ogólnie będzie fajnie. A teraz wam przedstawię to, co udało mi się zdobyć. Czyli 13 diamentów, a właściwie 24 diamenty, głowę smoka, dwie elytry, nie wiem, jak to się czyta, elytry, elatry, elajtry, dwie pary skrzydełek, Tutaj takie naprawdę niesamowite miecze. Jeden taki naprawdę miecz, który mnie zszokował, który jest tutaj. Zobaczcie, Sharpness 4, Looting 3, Unbreaking 3, Knockback niestety niepotrzebny, ale Fire Aspect to jest chyba najlepszy miecz, jaki może być. No oprócz tego Knockback i gdyby jeszcze Sharpness 5, tak jak tutaj. Dokładnie. I tutaj widzicie, mamy niektóre te fajne enchantowanie. To jest akurat moja, tego nie zdobyłem, ale na przykład zobaczcie tutaj Protection 4, Protection 3, Unbreaking 3 i zobaczcie, to co mnie strasznie boli, czyli Mending, czyli nowy enchant, który doszedł. Jest niestety na takich budkach, gdyby no chociaż na takich był, ale no niestety, nie ma tak dobrze. Mam nadzieję, że książeczkę zdobędę osobną w tamtej części endu, do której już niedługo pójdziemy i myślę, że to na live'ach tam się będziemy udawali. A ten odcinek, no jak pewnie wiecie, jest taką niespodzianką, gdyż dzień po wrzuceniu poprzedniego ten wam wrzucam. Tak więc dobrze, ja będę pomału kończył. Mam nadzieję, że timelapse wam się podobał. No jeszcze myślę, że tu się ogarnę po bazie. I okej, tak, tutaj mam właśnie spawn, muszę zniszczyć to łóżeczko. Czy zniszczyć? Nie chcę mieć tutaj spawnu. Chcę mieć spawn w domku. Dobra. <clears throat> A, to ten, właśnie, to te skrzydełka. Mi się przestraszyłem, że coś mi się zbugowało. Okej, dobra. Odłóżmy na razie Elytrę. Będę to mówił Elytra. Elytra, Elytra. Zobaczymy, jak to <laughs> będzie w praniu wyjdzie. Dobra, mamy dwie główki smoka. Wow, nice. Poodkładajmy narzędzia do miejsca, gdzie te narzędzia powinny być. A, no to zresztą wszystko podkładajmy już. Dobra, niech będzie tak na razie. I odłóżmy. Nie, to jest moje, to nie odkładam, ale to odkładam, to, to, to. O, ale fajny. Nie, to zostałem, bo to jest mój. O, zobaczcie, to jest niesamowity mending, jest na tym kilofie. No niestety, <laughs> nie na diamentowym. A to boli strasznie. Tutaj mamy takie sharpness czwóreczki, handling znowu. Znaczy mending, Boże. Wybaczcie, jest troszeczkę późno i nagrywam to. A jutro do szkoły, kurczę, no co ja robię ze swoim życiem? Ja tu powinienem... Tak, tutaj mam tarczę. Ja tu powinienem się uczyć, a tu odcinki dla was nagrywam. No trudno. Bycie, że tak powiem, takim małym youtuberem wymaga poświęceń. Zwłaszcza jak ma się takich zajebistych widzów, jak ja mam. I się nie podlizuje wcale. <laughs> Dobra. Jeszcze ten kilof i to. No i to odłożymy, bo jak widzicie tutaj mam fajne rzeczy. No i to trzeba będzie odłożyć jeszcze. Kurczę, no. Tutaj, okej.
Tak więc, no to byłoby na tyle. Mamy to, co chcieliśmy mieć, czyli dwie elytry. A ja jeszcze dwie rzeczy zrobię, bo mam troszeczkę expa. Jest Unbreaking 2, ale ja chcę trójeczkę. Gdzieś tutaj muszę mieć trójeczkę chyba. No, jedną... Kurczę, no. Shit. No trochę tak nie bardzo. Gdzieś tu miałem no trójeczki, nie pamiętam, gdzie się włożyłem. No ale dobra, niech będzie na razie dwójeczka. Zaklniemy sobie tą elytrę. Zobaczcie, ona fajnie się tak mieni. Naprawdę to... No naprawdę fajny przedmiot. I jeszcze nazwę sobie mój mieczyk. Wymyśliłem sobie bardzo oryginalną nazwę. Czyli Baron von Rychu. <laughs> Śmieszne, nie? Dobra, tak więc to byłoby na tyle. Dzięki wam wielkie za obejrzenie. Do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku z serii Minecraft SnapCraft. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, taki luźniejszy, trochę pozdobywaliśmy rzeczy w diendzie. I czekajcie na live'y. Dzisiaj chyba wrzucę, dzisiaj jest, jak wy to dostaniecie, to w sobota jest. Więc myślę, że nawet dzisiaj będzie jeszcze live z tej serii. O ile wszystko dobrze pójdzie. Jeżeli nic nie obiecuję, ale prawdopodobnie dzisiaj będzie live. Dzisiaj, w sobotę. Okej, dobra. Na razie, dzięki, siemanko, do zobaczenia. Na razie, cześć!